ХЗ, вроде никого.
Вон он, сука!
Вот, ёб, граната!
Ух, ёб, граната!
Jest chyba dwóch, mi się wydaje, widzowie.
Эй, ты куда пошел?
Ten na dole to taki trochę ciekawy koleś. Jakby w ogóle nie przypuszczał, że ja tu będę. W ogóle, koleś. Mnie tu nie było, panowie. Mnie tu nie było, nie? Cześć, siemanko Szymonis, witam cię na kanale. Cześć, siemanko Piotr, witam na kanale. Czemu jestem dzisiaj z rana? Bo po południu wychodzę, wiecie? Po południu wychodzę i chciałem sobie z wami przynajmniej spędzić troszeczkę czasu dzisiaj z samego rana, nie? Chociaż nie długi to będzie czas, bo niecałe 3 godzinki, ale zawsze coś, nie? Zawsze coś. Lepsze 3 godzinki niż w ogóle live'ika by nie było. Zawsze staram się, wiecie, staram się zawsze być, nie? Na live'ie. Ten jeden dzień w tygodniu to jest taki dzień, który no po prostu mnie nie ma. Cały dzień po prostu mnie nie ma, no ale te pozostałe dni jakby jestem codziennie na live, tylko że niestety co jakiś czas jest taki dzień jak dzisiaj, czyli jestem tylko z rana, bo popołudnie mam zajęte, nie? Ale jednak codziennie jestem tutaj na tym kanale, więc codziennie się spotykamy.
Czy widzicie ten laser w ogóle tutaj? To jest albo laser bota zabitego. Czekajcie, bo on się rusza wraz z tym, jak ja wstaję, okej. I on się rusza. Czy wy to widzicie w ogóle? Tutaj tę kropeczkę? I on się rusza, jak ja się ruszam. Ciekawe. Patrzcie, widzicie to? O, teraz zniknął. Myślałem, że ktoś celuje tutaj z jakiegoś laserka do mnie. A to jest... To jest ten laser? I to może być ten laser. Tylko że on jakby... Nie wiem, on chyba przebija przez ścianę, mi się wydaje, ten laser. To jest coś takiego, mi się wydaje, jak w przypadku latarek, które przez laser przebijają, nie? Znaczy ten, co ja powiedziałem? Latarek, co przez ścianę przebijają. O, to miałem powiedzieć. Ale lutu. Dobra, teraz jak to zrobić, żeby się nie narobić, a zarobić? Dobra, dobra. Dobra. Jakie tu mamy ammo? M80 zwykłe to nie biorę. Piątkę pancerz wezmę. To sobie do sprzedania wezmę. Jeżeli chodzi o to, <clears throat> ten hełmik. Ten hełmik jego to możemy zabrać. Dobra. Tutaj widzę, coś się podziało, a tutaj mamy tego gracza zabitego, o tego właśnie. To był sam bambol po prostu z shotgunem. Zwykły bambolek z shotgunem. Mamy tutaj wyjście czy nie? Nie mamy wyjścia otwartego. To musimy, widzowie, lecieć dalej. Taki mamy minus tej zabawy, że musimy lecieć dalej. Ale fajnie, bo przynajmniej fajne bronie mamy i te inne sprawy. Dobra. Lecimy? Lecimy. Napiję się czegoś? A nie, w sumie nie. W sumie mamy 4 tylko punkty na soczku. Dobra, lecimy.
Mamy jeden magazynek. O, granata. No, powiem wam, że znalazłem sobie tego kałaszka i zabiłem gracza, proszę bardzo. Czyli na bambola też się da, widzowie. O, szkoda, że nie mogę tylko zabrać jego broni. No dobra, muszę zrobić coś takiego, bo <laughs> zaraz mi się ammo skończy w moim kałaszku. Dobra, mamy shotguna, widzowie. Jest dobrze. To pytanie, do kogo on strzelał w ogóle, ten gracz. Jest shotgun, jest zabawa. Tutaj widzę, że nikogo nie ma. Próbuję odgadnąć, gdzie jest w ogóle ten graczyk, który do mnie strzelał. Więc może go zabiję tym granatem już. A może i nie. Armor zbity do zera. O, nie żyje koleś, ty! Czekajcie, ja go zabiłem teraz. Czasem nie był drugi, nie? Bo jak będzie drugi, to będzie lipa. Ale on tu wisi na drzewie, ty, skubany.
To za typ, ty, on na drzewie był. Tak, z jedynki dostał ode mnie. Co za kapuśniak, ty. Na drzewo se wszedł koleś. No tak, bo jak streamerzy pokazują na swoich streamach taki landmark na przykład. Pokazuje, jak wchodzić na drzewa, a potem ludzie z tego korzystają, to ja się nie dziwię, że kurde ludzie po drzewach siedzą, potem nie widać ich w ogóle i z drzewa do ciebie strzelają, no. Ale wydaje mi się, że jestem z siebie zadowolony, bo takiego jednego... Znaczy dostał za swoje, tak? Dostał za swoje. Chciał sobie na drzewo wejść, no to na drzewie skończył. No ja jestem zadowolony teraz. Bo nie lubię takich graczy, naprawdę. Którzy korzystają z jakichś takich tekstur, żeby jakieś drzewa sobie. Uff. Leżeć! Leżeć tam. No bo się rozjuszyłem, no. <laughs> Pinokio. Siema, Andrzej! Jego kumplem jesteś? Może tak być, nie? Że jego kumplem jesteś. W sumie bardzo podobnie ubrani byli. Duże plecaki, emeczki. Znaczy no ma MK16, ale jakby bardzo podobnie ubrani byli. Dobra, tutaj zrobimy tak. To wywalimy, to wywalimy, to musimy zabrać. No trochę amunicji mamy tutaj do strzelania, więc sporo, sporo tutaj będzie jeszcze strzelanka pewnie. Tym bardziej, że ktoś jeszcze strzela w ogóle na twierdzy, więc jak będziemy szli w kierunku twierdzy, no to pewnie spotkamy tego gracza, który tam bawi się na twierdzy.
Jezusie, ty! Ale wiecie, że to były odpały, nie? Bo oni biegli centralnie we mnie, nie? Oczywiście, ty! Oczywiście, jakiś BG3 Junk... Oczywiście, no. Dobra, to pierwszych odpałów mamy za sobą. Jeszcze tylko dwa razy. No, oni od razu biegli w moją stronę. Ten był odpałem, tamten drugi nie był odpałem, bo tamten drugi wiedział, gdzie jestem, wychylił się, ale nie był odpałem, bo nie wcelował się we mnie. Ten to był odpałem w 100%, nie? Bo ten to po prostu imię nie ma, nie? To ten był odpałem. Ten dawał info tamtemu. Andrzej, po tej stronie ktoś jest. A tamten, co? Po której? I dostał heada. <laughs> No, także może zraportujemy sobie pana. No. No. No oczywiście zawymiotu w głowę, tylko jeden pocisk na tak. No nieźle. Pierwszy laby za sobą mamy. Jeszcze tylko dwa razy. Uwaga, 3, 2, 1. Graczyk będzie zaskoczony. O, był zaskoczony. Ole mu zlaserowałem, ty. Siema, Andrzej. Och, wydaje mi się, że on chyba nic nie widział, nie? Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że chyba kompletnie nic nie widział. O, 14 poziom, ojojku. O, fajny hełmik. No cóż, no. Jak to się mówi, każdego szkoda. O, fajny tłumik. Ten tłumik jest chyba drogi, nie? On kosztował tam 200, 300 tysięcy chyba. On jest chyba strasznie drogi. Chyba bot idzie na dole. Światełko w tunelu. Światełko w tunelu zobaczył, no. Bociek. Siema. Już nie? Już nie swędzi? A, to kolejny bot. Spoko, Sawiniak, będę się przyzwyczajał.
Nie wiem, czy on jest w tej budce tam, czy nie. O to, żem rzucił ten granat, widzowie. Teraz tak, on może być tam albo tam. Rzucimy jeszcze raz, ale spróbuję trafić tam. Nie do końca chyba tak trafiłem, jak chciałem. No, ale tu widzę, że koleś coś tam pozabijał z tego, co... Mogę to się dowiedzieć skąd? A tam jesteś, Andrzej! Czyli on był u góry. Nie na dole, tylko u góry był.
А ты кепка!
Ale jakby kierunek był dobry, nie? Kierunek był dobry, tylko że on był u góry, nie na dole. Dobra, na szybko tylko tą nogę sobie chcę przyszyć. Mam nadzieję, że skawiki mi dadzą szansę na zoperowanie tej nogi. Dobra. No, wydaje mi się, że już chyba wszyscy na tej mapie. 61 poziom, wow. To lobby mi się fajnie trafiło. Lobby mi się ciekawe trafiło, 61 poziom. Tu mamy... O kurdełe, ty. Trzymaj wrotki, ty, bo odjeżdżamy. Trzymaj wroty, Andrzej, bo odjeżdżamy stąd. O kurdełe, ty. Powiem szczerze, mam trochę farta, że ich pozabijali. No, dawaj mi to. Nie wiem, czemu nie klikam cały czas tym, z kontrolem, nie? Skrótem klawiszowym. Nie wiem czemu, nie pytajcie się mnie.
Masz coś ciekawego tutaj? Jaka amunicja? 6A1. Dobra, nie biorę. A, i tutaj jeszcze mamy kolesia. Dobra, ten to miał najmniejszy jakby poziom, nie? Ale ten to był Mosinowiec, dobra, biorę go. To co, lecimy chyba do wyjścia, nie? Tak mi się wydaje, mamy cały plecak lutu. Ale powiem wam szczerze, no. Zobaczcie w ogóle. Bambolki, ludzie na KS-ie plus na Mosinie porobili takich fulików, nie? Ładnie. Ciekawe, ktoś tu będzie kampił, czy nie, aż mnie w nosie zaswędzało. To może być na kamperka. To może być na kamperka. A jednak nie.
Да попробуй меня трахнуть, я тебя сам трахну! Ублюдок, сатанист, черт! Будь ты проклят! Иди, идиот! Трахать тебя и всю семью! Говно собачье жлоб вонючий! Дерьмо, сука, падла, иди сюда, мерзавец!
Пацаны, да сладкие они, не
Негодяй, гад, иди! Жопа!
Jakąś misję w ogóle zrobiłem, ty. W ogóle w kolesiowi w głowę trafiłem od tyłu. Koleś jakby za bardzo się tym nie przejął, mi się wydaje. Widzieliście w ogóle to? Łomater dyjo, ty, co tu się podziało? Tu se jeden siedzi, nie? Z KS-ą, ty. Kolejny z KS-ą. Czy to jest ten sam team w ogóle? Tu mamy z KS-ką, tu mamy kolesia. O, fajna piątka, biorę. Chyba też był na KS-ie z tego co widzę. Tu mamy kolesia, który dostał ode mnie w głowę od tyłu, ale przeżył to. Okej. Tu mamy kolesia na kedrze mocy, ty.
Ale poszukuję tego mosiniarza poszukuję, ale chyba nie było tego mosiniarza jednak. To może KS-ki strzelały. Może być, że KS-ki to strzelały, no.